Na kolana, syneczku.
Mistrzu, niegodzien ja jestem ja.
Na kolana chcę przekazać ci moją moc, bo już niedługo umrę.
To bardzo przykre, uklęknę. Ale pała.
Jesteś pierwszym i jedynym poza mną proboszczem ninją. Zrób z tej mocy wielki użytek.
Oj, zrobię. Pójdę do szkół. Bóg z tobą. Teraz powrócę do spokojnego miasta.
Spokojnego miasta, spokojnego miasta, tak?
Dawno nie byłem w moim rodzinnym mieście. Zaprowadzę tu porządek.
Synu, jak to dobrze, że wróciłeś.
Jestem twoim ojcem. Nie neguj!
Ja jestem twoim ojcem.
Nie neguj! Tak, ojcze!
Synu, synu.
Dość młodo wyglądasz jak na 75-latka.
Wiem. Botoks. Widzisz?
Bogaty ojciec.
Widzisz, miasto po tym, jak wyjechałeś, zupełnie upadło.
Dlatego tu wróciłem.
Tak, ale jest coś jeszcze. Jest dziewczyna.
Dziewczyna.
Tak, jest dziewczyna. Dziewczyna, jakiej nigdy nie widziałeś.
Okej.
I ja już jestem za stary. Nie podymam.
Okay.
Ale ty możesz.
Ale ja jestem księdzem. Ładna.
Tego nie wiedziałem.
Kit z tym.
Lubię tak przechadzać się półnago po spokojnym mieście.
No jest szał, co? Na tym Jersey Shore.
No. Sio, tak, też lubię ten skok.
Kurde, kurde, kurde. O kurde, jaka gazela, co?
O. O.
Popatatajałbym.
Jak gazela.
Powiem szczerze, kurde, luksus, co?
No.
No, no.
Mm.
Dobra, to teraz będziemy patrzeć na nią, co? I ten?
I gdzie ona pójdzie? I pójdziemy za nią.
Kurde, ale się spojrzałem na ciebie, ona się poleciała, hej.
Chodź, idziemy ją szukać.
Dobra.
W fitnessie.
Wiesz, co ci powiem, kochanieńka? Musisz się rozglądać za nowym facetem.
Wiesz co?
To już, wiesz, twój czas, nie?
Mam już tego dosyć. Każdy chce mnie tylko wyruchać, a nikt nie chce zobaczyć we mnie prawdziwej kobiety.
No ja wiem. No ja wiem, też mam ten problem. Ale wiesz, musimy walczyć o swoje. Musimy znaleźć kogoś dobrego, kto nie tylko wyrucha, ale i naleśniki w niedzielę zrobi.
Tak.
To nas...
Co, jesteś gotowy na trochę fitnessu?
No tak, ale wiesz co, ja w sumie zapalę w rogu i sobie zobaczę na tą dziurę.
No wreszcie ten.
Jakie męskie głosy.
Kurde.
Odwróćmy się, to może być to.
Boję się, że porazi mnie blask ich ciał.
A to nie jest ta gazela z wcześniejszego odcinka?
No właśnie tak, dlatego mówię ci, że poczekamy, aż ten kaszalot co odejdzie i...
Kurde, luksus, co? Ale ja... Ale to jest kobieta też, o chuj. Ja pierdolę.
To ci dziwkarze, miałam ich.
No ja nie.
Szczęść.